Proszę Państwa, no w zasadzie moja skromna osoba tu niewiele Państwu powie. Niemniej jestem przeszczęśliwa, że udało się sfinalizować wystawę o człowieku, o pięknym charakterze, o tajemniczym życiorysie. Dzięki wielu wspaniałym ludziom uda nam się wiele rzeczy jeszcze wyjaśnić i rozwikłać postać niezwykłą, niezapomnianą, zwłaszcza przez uczniów. I myślę, że przez wszystkich tych, którzy kiedykolwiek mieli styczność albo przeczytali coś o panu Stanisławie Rzeszowskim. Jest mi niezmiernie witać, widzieć, rozmawiać z honorowym gościem, który jest bardzo skromny. Proszę bardzo, panie Andrzeju. Jest to pan Andrzej Wacław Rzeszowski. Powiem dwa imiona, z tego względu, że dzięki temu, że ma drugie imię Wacław, jest to imię po stryjku, bo już pan Andrzej mnie pouczył, kto to jest stryjek, a kto to jest wujek. Jest to po stryjku, który zginął w Powstaniu Warszawskim i wszyscy potomkowie płci męskiej na drugie imię mają Wacław. A tu jeszcze jedna ciekawostka, przybrany tato pana Andrzeja, Kamil, i wszyscy ci, którzy też mają męskie albo żeńskie imiona, mają na imię Kamil albo pani Marta, córka pana Andrzeja. Pani Marto, proszę się pokazać, bo panią też poznałam. To jest córka bratanka pana Stanisława Rzeszowskiego. Ma córeczkę o imieniu, proszę zgadnąć jak. Kamila. Kamila przeurocza jest. Także sam fakt nazywania tych imion po swoich przodkach jest no, dawno, że tak powiem, niekultywowany, tak jak w tej rodzinie, z czego się ogromnie cieszę. Witamy pana bardzo serdecznie. Chciałabym powitać jeszcze bardzo skromną osobę. Proszę Aniu tutaj. Pani Ania Sochaj, która jest wieloletnią przyjaciółką rodziny Rzeszowskich. Pan Rzeszowski wiele tajemnic zdradził pani Ani, ale nie wszystkie. O innych jeszcze zdradził nam pan Andrzej Rzeszowski. Chciałabym powitać naszego starostę, pana Jerzego Millera. Bardzo nam miło. Chciałabym powitać pana Pawła Migdalskiego, pracownika naukowego Uniwersytetu Szczecińskiego, też skromnie się bardzo. I tu taka tajemnica, pan Paweł Migdalski, pan doktor Paweł Migdalski powiedział mi, że od kilku lat interesuje się postacią pana Stanisława Rzeszowskiego, a ja mu napisałam, żeby szukał młodych, młodszych ludzi, którzy zainteresują się i będą habilitować się Na pewno dużo jest materiałów. Dostaliśmy od pana Andrzeja i bardzo dziękujemy, ale od nas też coś dostanie za chwilę. Wiele dokumentów, pamiątek, rzeczy, które należały do pana Stanisława Rzeszowskiego. Jest nam ogromnie miło. Bardzo dziękujemy panu Czesławowi Wieczorkowi, który zrobił nam niespodziankę. Nie wiedzieliśmy o niej, także tym milej jest. Witam serdecznie uczniów, uczennice pana Rzeszowskiego. Nie będę wymieniała z imienia i nazwiska, niemniej dużo jest tych osób. No, to muszę przywitać. Chodź tutaj, Lusia. Chodź. Mała, skromna, ale niesamowita osoba. Napisała na Facebooku, bo dowiedziałam się, że była uczennicą i była, uwaga, w ostatnich dniach pana Stanisława Rzeszowskiego. Opiekowała się panem Stanisławem Rzeszowskim w szpitalu i dzięki temu, że pani Lusia opiekowała się panem Stanisławem, nawet odszukała rodzinę i żeby wszystkich powiadomić, to pani Lusia. Teraz tak, pani Lusia na maila przysłała mi wspomnienia, są jeszcze inne różne wspomnienia uczniów, uczennic, zwłaszcza pani uczennic pana Stanisława Rzeszowskiego. Ja nie będę już nic mówiła. Jeżeli macie pytania państwo, proszę pytać członków rodziny, proszę pytać uczennice, bo one wiedzą bardzo dużo. Ogromną pomoc, chodź tutaj jeszcze dwie minuty. Ja przepraszam, Lusia, Ludwika, przepraszam, Lusia tu. Chciałabym powiedzieć Ludwika Urbańska, która się dowiedziała o tym, że interesujemy się jej nauczycielem, po prostu wpadła w amok, że tak powiem. Pomagała nam dniem i nocą, a ostatnio przyniosła wspomnienia. Najciemniej pod latarnią. Miała najwięcej czasu, a jako ostatnia dzisiaj przyniosła wspomnienia.
Ale przyniosła.
Ale przyniosła, to się liczy. Także ja bardzo dziękuję. Wystawę uważam za otwartą. Pytania, tak jak powiedziałam, do uczniów, uczennic, proszę kierować. A ja, żeby nie było tak, że pan Andrzej nam dużo dał, a nic nie dostanie, to od nas dostanie coś. Także za to dziękuję. Brawo.
Ja jeszcze chciałbym powitać tutaj w imieniu naszego towarzystwa pana Rafała Gugę z ramienia Urzędu Miasta i Gminy Radnego. Tak jak pani Kasia powiedziała, wystawę uważamy za otwartą.
Chowa się, tutaj się chowa.
Rafał się chowa. No tak to już bywa, no Urząd Miasta jest 10 metrów stąd, także no najciemniej pod latarnią, to się potwierdza.
Przepraszam bardzo, ale ja muszę uzupełnić. Ja po prostu jestem pod wrażeniem postaci pana Rzeszowskiego, że jak mi ktoś, Lusia chyba napisała, innych nauczycieli mi przysłała zdjęcia, ja mówię, ja ostatnio tylko o panu Stanisławie Rzeszowskim myślę.
Chciałabym powiedzieć, dlaczego tak, że tak powiem, zajęłam tą wystawą. Nie byłoby tej wystawy, gdyby nie mój kolega z towarzystwa Krzysztof Jeliński. On mnie zainspirował. Kilka lat mi temu mówił, ale ja miałam inne sprawy, inne priorytety i zapomniałam. Ale jak mi przypomniał jeszcze raz, ja mówię: Krzysiu, nie ma sprawy. Robimy, szukamy uczniów, szukamy rodziny. I tak jak powiedziałam, udało mi się znaleźć rodzinę, z czego się ogromnie cieszę. A Krzysiu powie coś, czego nikt jeszcze nie wie, a ja się dowiedziałam o tym wczoraj. Jak Krzysiu zainteresował się panem Rzeszowskim. Ja nie znałam pana Rzeszowskiego, bo przyjechałam do Gryfina dwa lata po jego śmierci. Niemniej uważam, że przewspaniała postać i myślimy o tym, żeby, nie wiem, czy rondo, czy nabrzeże, czy ulicę, czy cokolwiek nazwać jego imieniem, bo to jest postać, która zasługuje na pamięć, zwłaszcza pamięć ludzi mieszkających w Gryfinie i przez to, co zrobił dla naszego miasta, dla naszego regionu, dla naszego województwa, a powiem więcej, i chyba też dla naszego kraju. Krzysiu, oddaję ci głos. Jak to się zaczęło?
No, moi drodzy Państwo, moja przygoda z panem Rzeszowskim zaczęła się 21 lat temu, dokładnie. Pamiętam tą datę, dlatego że tuż po, jako świeżo upieczony przewodnik turystyczny, mój przywódca duchowy, krajoznawca Antoni Adamczak ze Szczecina przyjechał tutaj do Gryfina. Zaprosił mnie na spacer po cmentarzu gryfińskim, bo ja pana Rzeszowskiego również nie znałem, chociaż jestem tutaj od 73 roku. No, zaprosił mnie na cmentarz, na spacer po cmentarzu i zaprowadził na grób Stanisława Rzeszowskiego. Przywiózł ze sobą w imieniu jak z Towarzystwa Przyjaciół Szczecina czerwone różyczki sztuczne i dwie kokardki, znaczy kokardkę z wstążeczką w hołdzie i pamięci. Powiedział mi, kto to jest, że on z kolei, pan Antoni Adamczak, uczył się od niego, a oni razem współpracowali, było takie trio Adamczak jako najmłodszy, Czesław Piskorski, który jest osobą też znaną i tu podwaliny turystyki i krajoznawstwa na ziemi szczecińskiej oraz oj, wyleciało mi w tej chwili nazwisko. Tak czy inaczej, proszę Państwa, te róże położył na grobie. Te róże z tym banerem, z tą taśmą, z tą jakby tasiemką, ja po jakimś czasie zdjąłem, żeby nie zginęły, zaniosłem do domu i przez kilka lat Wisiało to u mnie na ścianie i z okazji Wszystkich Świętych zanosiłem na grób, przywiązywałem do pomnika tym drutem, który tutaj jest.
Mamy te róże.
I to trwało gdzieś tak 5-7 lat, aż później stwierdziłem, że to już ma tak wielką wartość, a ja zacząłem już się wdrażać, jakby poznawać historię coraz bardziej, historię pana Rzeszowskiego. Zacząłem szukać jako pracownik Elektrowni Dolna Odra i krajoznawca miałem swoją audycję i systematycznie co jakiś audycja radiowa pod tytułem Cztery pory roku. Także co najmniej 4 wejścia na antenę miałem w zakładzie i systematycznie przez te 21 lat co jakiś czas nawracałem do tematu Stanisława Rzeszowskiego. Rozmawiałem z ludźmi, ci ludzie dzwonili do mnie, robiłem jakieś konkursy. No ta postać coraz bardziej wyłaniała się z mroku, z otchłani niepamięci. Myśl hasła ojczyzna to ziemia i groby. Narody tracąc pamięć, tracą życie. To miałbym tyle, ja tą pamięć kultywowałem, zacząłem to właśnie z odmętów niepamięci wynosić go. Czy mi się udało? Nie wiem. Po tym, co widzę tutaj, jest to dla mnie największą zapłatą, bo naprawdę nie spodziewałem się takiej ogromnej tutaj publiczności i że te koło zamachowe, które jakby no uruchomił w mojej głowie pan Antoni Adamczak, który był zaproszony, ale nie mógł przyjechać, bo jest ciężko chory, a jest no, facet w granicach 85 lat, także możemy mu wybaczyć. No niemniej jednak, gdyby nie on, nie pamiętalibyśmy, że mamy tutaj na cmentarzu Stanisława Rzeszowskiego. Powiem Państwu więcej. Ja chodziłem również do zespołu szkół zawodowych numer 2 do szkoły. Chodziliśmy po tych samych korytarzach. Nie znaliśmy się, bo ja kończyłem szkołę w 80 roku, a on jeszcze w 80 roku tam do biblioteki przychodził, tam był. No niestety, nie dane mi było. Ja zresztą miałem taki zamiar, że do Gryfina przyjadę tutaj w sprawie mieszkania na 2, 3, 4 może lata. Zostałem 44 i nie mam zamiaru już nigdzie stąd wyjeżdżać. To miałbym tyle. Zapraszamy Państwa do zwiedzania, do wystawy.
Dobrze, jeszcze chwilę. Julian, mogę Cię prosić? W naszym towarzystwie jest kolega, który jest współautorem książki Portret Miasta. Julian, proszę Cię tutaj, żebyś wręczył panu Andrzejowi prezent od nas. Żeby nie było, że pan Andrzej nam tyle rzeczy dał, a od nas, bo ty jesteś współautorem.
Dobrze. Proszę bardzo. I jeszcze później podpiszesz. Ja też.
Czyli jako współautor w imieniu kolegów własnym i cudzym.
I towarzystwa, nie zapominaj, że jesteś w towarzystwie naszym.
Proszę bardzo.
I pana starostę poproszę również, żeby coś od starostwa wręczył panu Andrzejowi.
Brawo. Dzień dobry Państwu. Ja również cieszę się z tego Waszego pomysłu i jestem pod wrażeniem tego, co tutaj przygotowaliście i nie przedłużając, bo emocje, które tutaj wiszą i są, to widzę, że u każdego się wzmagają, więc nie przedłużając, wręczę dwie publikacje. My co roku w powiecie wydajemy takie różne publikacje, albumy, a akurat w tych dwóch jest w środku również mała cegiełeczka, która wspomina pana Stanisława Rzeszowskiego. Dziękuję.
Także jeszcze raz bardzo się cieszę, że bratanek do nas dotarł. Wczoraj się nie mogłam skontaktować telefonicznie, bo ja słyszałam pana Andrzeja, pan Andrzej mnie nie słyszał. No ale na Facebooku napisałam, bo już oczywiście pana Andrzeja zaprosiłam do swoich znajomych. Napisałam, że nie mogłam się dodzwonić. Także bardzo się cieszę. Witam kolejną uczennicę pana Rzeszowskiego, pani Ania Mikityńska, bardzo i naszą koleżankę witam, Sylwię Mencel, dyrektor biblioteki. Pani dyrektor biblioteki z Nowogardu dzwoniła, że się spóźni, ale oczywiście będzie. Także witam wszystkich bardzo serdecznie i proszę czytać, oglądać i pytać, pytać, bo naprawdę nasz, że tak powiem, główny bohater, pan Stanisław Rzeszowski, jest bardzo ciekawą postacią, a kryje jeszcze dużo tajemnic.
Nie ułatwiało nam, przyznam Państwu, te imiona. Kamil, Wacław. Bardzo nam to komplikowało.
Ale ja się szybko połapałam dzięki panu Andrzejowi. Wyjaśnił mi, ja mówię, Krzysiu, spokojnie, w drodze do domu ja ci wyjaśnię, kto jest kto.
Nie, w sensie tym dotarłem nawet do archiwum Muzeum Powstania Warszawskiego i do Muzeum Akt Nowych na Uniwersytecie Warszawskim. I tam mam jego oryginalną kopię jakby zrobioną, kserokopię, z jego życiorysu, z ankiet personalnych.
Marzeny na bank.
I tam się powtarza znowu imiona Wacław, Kamil. Tu z kolei jest Kamil. Kamila, to wszystko, to nam się naprawdę bardzo, bardzo komplikowało, ale dzięki Panu już teraz na pewno wyjaśnimy wszystkie sprawy i nie będzie problemu. No jest właśnie powstaniec warszawski, który nie wrócił z barykad, to jest ten, Wacław Rzeszowski. Tutaj, tak, to jest ta osoba, która nie wróciła z barykad.
Teraz tak, proszę Państwa, proszę sobie oglądać. Część osób zapraszamy na kawę, herbatę. Na pewno nie od razu wszyscy, dlatego że mamy mało pomieszczeń. Później jeszcze mamy tak, ciasną kawiarenkę, ale własną. Część ogląda, część zapraszamy na kawę, a ja zdradzę jeszcze jedną tajemnicę. Historycy Rafał, Julian, słuchajcie.
Mam to w domu.
Dobrze, ale nie wiesz, kto to napisał.
Wiem.
Kto?
No pan profesor Rzeszowski, już się zdążyłem zorientować.
Przepraszam.
Niestety nie.
Nie.
Pan Rzeszowski tak, ale...
Ale uwaga, tajemnica jedna, dzięki panu Andrzejowi wiemy, że Gryfino i okolice, które jest autorstwa Jerzego Kruszyńskiego, tak naprawdę napisał pan Stanisław Rzeszowski. Pisał pod pseudonimem albo szwagra, to jest szwagier, albo siostra.
Stąd wiemy.
Także panie doktorze, pan też musi o tym wiedzieć, jak chce pan projektować.
To co jest tego przyczyną?
Dobrze, także dzięki bardzo.
A ja tu się jeszcze, przepraszam, ja tu się cieszę, bo widzę pana radnego, bo pan powiedział, że nikt o tym nie pamiętał, o panu Rzeszowskim.
A właśnie dlaczego?
Wtedy, kiedy mieliśmy nadawać imię dla naszego tego parku miejskiego, to wtedy właśnie ja między innymi na radzie chciałam, żeby właśnie ten park miał nazwę Stanisława Rzeszowskiego. Ale niestety nie było tylu radnych, żeby przegłosować. I wtedy pan Rafał miał na przykład księdza Palicę i większość chciała panią Stanisławę Siarkiewicz, no i wtedy z panem Rzeszowskim przegraliśmy.
Ale wszystko się zgadza, pani Janeczko. Jest pani Siarkiewicz, jest ksiądz Palica i teraz będzie, daj Boże, Stanisław Rzeszowski.
Ale nie, ja tylko usłyszałam, że pan mówił, że tego, ale tak było.
No miejmy nadzieję.
Ja pamiętam.